Hej Wam, z tej strony Adrian Prędkiewicz, a dzisiaj opowiem trochę o tym, jak generować prezentację od nowa z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Tutaj mamy coraz więcej narzędzi do tego, aby to robić i zaprezentuję jedno z nich, które jest takie szybkie, proste i może pomóc w takich podstawowych prezentacjach. Może nie w przypadku, gdy te prezentacje muszą być brandowo takie same, muszą być takie w stu procentach dopracowane, ale przy prostych prezentacjach chociażby, nie wiem, na potrzeby jakichś studiów albo na jakieś wewnętrzne, albo na innego rodzaju potrzeby, które są generalnie bardzo podstawowe. No i taki program, jak ja Wam pokażę, ale też kilka innych, które znajdziecie na własną rękę, pozwala zrobić to szybciej niż na przykład w Canvie, gdzie po prostu gdy wpiszecie temat i to, co chcecie uzyskać tą prezentacją, to ten program dosyć trafnie ułoży Wam konspekt całej prezentacji, następnie wygeneruje tą prezentację, Wy ją jedynie w, małej, w, w małym stopniu y, będziecie mogli edytować, a następnie ściągnąć i wykorzystać. Ja teraz zaprezentuję po prostu jedno z tych narzędzi, ale jeszcze zanim do niego przejdę, chciałbym opowiedzieć o funkcjach magicznych w Canvie. Warto mieć na uwadze to, że zarówno w przypadku prezentacji y, Microsoftu czy prezentacji Google'a, stoimy przed momentem, w którym bardzo prosto będziemy mogli edytować prezentacje z bezpośrednio w, w prezentacjach, bezpośrednio w PowerPoincie, czy tak jak w Google to jest Google Slides, z wykorzystaniem Gemini również po polsku. Myślę, że to jest temat, który powinien w, paru, w ciągu paru miesięcy czy parunastu się pojawić, więc warto obserwować ten temat, gdyż to zupełnie usprawni i uczyni naszą pracę bardziej efektywną, więc warto na to poczekać i obserwować. A z drugiej strony, jeżeli robicie prezentację w Canvie różnego rodzaju, w Canvie, ja podam link w opisie, no to macie coś takiego jak magiczne funkcje. To jest w wersji Pro Canvy, ale warto o tym wiedzieć, bo tutaj również, podobnie jak w, narzę- w narzędziach A I-owych innych do generowania obrazów, wideo i tak dalej, tutaj dzięki integracjom chociażby z Runwayem czy z, z innymi po prostu modelami, możecie wygenerować też grafikę, wygenerować ilustrację i film i umieścić go bezpośrednio w prezentacji. To jest bardzo, bardzo fajna funkcja. Jednocześnie możecie też edytować dane zdjęcia, inteligentnie je przycinać, inteligentnie je rozszerzać. Ja mogę po prostu edytować te tło i jednocześnie po prostu mogę też wykorzystać inne funkcje magiczne do tego po prostu, aby to zdjęcie, nie wiem, usunąć tło, czy zrobić jeszcze inne rzeczy. Więc warto przyjrzeć się funkcjom magicznym w Canvie, bo to jest też pewnego rodzaju innowacja, którą oni wprowadzają. No dobra, ale przejdźmy do gwoździa dzisiejszego programu, do tego finału, dla którego tutaj jesteście. I stwórzmy prezentację za pomocą narzędzia Gamma App. Tutaj link zamieszczę w opisie, ale to będzie Gamma App. I teraz chcemy wygenerować tak prezentację i teraz mamy wpisać, o czym ona ma być. Więc tutaj wpiszemy e, na przykład e, O temat naszej prezentacji, tak? Załóżmy, że to będzie e, jak, jak dobierać suplementację do... Tutaj wiadomo, że im dokładniej opiszemy to, na czym nam zależy, tym też efekt finalny będzie po prostu bardziej szczegółowy. Tutaj widzicie, że mogą być prezentacje ośmioslajdowe, mogą być pięćdziesięcioslajdowe w wersji Pro, no ale tutaj weźmiemy sobie osiem slajdów, załóżmy taki, taka podstawa zupełna, no i wygenerujemy konspekt. Na początku pierwszym takim zadaniem, które po prostu, które wypełnia nam to narzędzie, to jest wygenerowanie takiego konspektu, czyli planu po prostu tego i tej prezentacji. To jak mamy dobierać do ży- życia i diety, wprowadzenie, kluczowe czynniki, najczęstsze problemy zdrowotne wymagające suplementacji, naj-, suplementy najczęściej stosowane przez Polaków, srutututu. I zobaczycie, teraz sobie wybierzemy wybraną, e, wybrany tutaj motyw i załóżmy, że to będzie no, może coś takiego. I teraz właśnie zobaczymy, no, ilość tekstu na kartkę średnia, obrazy z A I, ok, ok, ten model może być w porządku i generujemy sobie tym agentem prezentację. No i zobaczycie, co nam teraz wyskoczy. Widzicie, jak szybko to się dzieje? I generalnie po wykonaniu tej prezentacji możecie oczywiście każdy slajd edytować, dostosować do siebie, ale widzicie, że i w formie wizualnej jest to dosyć sensownie przedstawione, i w formie tak graficznej. No mamy jak dobierać suplementację, tu jakaś grafika, tu wprowadzenie, jakieś kluczowe czynniki. Tak możemy sobie podmieniać te grafiki czy treści, jeżeli z czymś się nie zgadzamy. Mamy nawet, nawet trafne te są grafiki, tak? Może tą, ten wykres warto zamienić na coś innego, ale no generalnie nie ma tragedii, no jest, tutaj jest zdjęcie, warto też wymienić ze względu na to, że to jest nienaturalne, ale no widzicie, że e, taka podstawa do edycji jest to naprawdę na fajnym poziomie, biorąc pod uwagę, że to trwało może kilka sekund. My później przez parę minut edytujemy tą prezentację. Możecie ją ściągnąć na przykład w dowolnym formacie, tak, P D F czy, czy PowerPoint i po prostu wykorzystać w swoich, na, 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 na swoje potrzeby. Więc tutaj życzę Wam powodzenia w testowaniu. Link do aplikacji znajdziecie opis, w opisie. A jeżeli chcielibyście uczyć się więcej o sztucznej inteligencji i być na bieżąco, dołączcie do grupy Sojusznicy, kupując jakikolwiek produkt z strony kursy kropka socients kropka p l. Ja Wam dziękuję, zachęcam Was do obserwacji kanału i do usłyszenia w następnym odcinku.